Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę Państwu, w jaki sposób wyczyścić grzałkę w kliromizerze Vivi Nova Slim. Aby wyczyścić grzałkę, należy pozbyć się płynu z pojemnika. W tym celu odkręcamy górną nakrętkę.
Tavares is my name.
Następnie wylewamy płyn na przykład do miseczki.
I play the shawm while Leah works her puppets.
Następnie odkręcamy dolną część pojemnika. Wyjdzie nam wtedy cała grzałka, łącznie z knotami.
But we're running from the agents of Lord Sophic.
Bierzemy kawałeczek papierowego ręcznika bądź innego materiału i delikatnie odciskamy nadmiar płynu. Następnie ściągamy silikonową zatyczkę z grzałki. Wykręcamy grzałkę z trzpienia i płuczemy grzałeczkę w czystej wodzie, ewentualnie pod bieżącą wodą, aby pozbyć się płynu z grzałki, z knotów. Następnie za pomocą papierowego ręcznika bądź papieru odciskamy nadmiar wody z knotów. Przykręcamy grzałkę ponownie do trzpienia naszego kliromizera i tak zmontowany zespół przykręcamy do baterii i będziemy mogli zacząć czyszczenie grzałki. W celu wypalenia nagaru z grzałki trzymamy wciśnięty przycisk na baterii przez około trzy cztery sekundy do momentu, aż grzałka zrobi się lekko czerwona. Dzięki tej operacji wypalamy nadmiar wody, która niestety nie udało się odsączyć za pomocą ręcznika, oraz wypalamy nagar z grzałki. Będzie on widoczny w postaci czarnego nalotu. Jak widać, grzałka zaczyna robić się czerwona. Należy pamiętać, aby rozgrzewać ją powoli, ponieważ może ona ulec spaleniu, jeśli przytrzymamy przycisk za długo.
Po takiej operacji grzałkę mamy wyczyszczoną. Należy założyć silikonowy kapturek. Następnie przykręcamy tulejkę naszego clearomizera oraz górny kap razem z ustnikiem. W chwili obecnej mamy clearomizer wyczyszczony i przygotowany do zalania płynem i korzystania. Uzupełniamy clearomizer płynem. Przez pierwsze kilka, kilkanaście zaciągnięć clearomizer będzie wytwarzał mało mgiełki, ponieważ na grzałce została resztka wody, która niestety nie uległa odparowaniu w trakcie czyszczenia grzałki. Zostanie ona odparowana po około pięciu do dziesięciu zaciągnięciach.
Tavares is my name. We're here to entertain you.
Jak widać, clearomizer z zaciągnięcia na zaciągnięcie działa coraz lepiej. Dziękuję Państwu uprzejmie za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych poradników.
Show everywhere we go, but we're running from the agents of Lord Tafit.